Dzień dobry Państwu. Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Ja wiem, że Państwo będziecie mogli mnie skrytykować, bo wiecie, no jakie to wydarzenie dnia przy tym wszystkim, co się dzieje, przy tym, że przedstawiciele administracji amerykańskiej tak się zwracają do pana ministra Sikorskiego, przy tym, że nowy ambasador Izrael, przepraszam, nowy ambasador Stanów Zjednoczonych no, chce naciskać na to, żebyśmy nie wprowadzali normalnych podatków na firmy amerykańskie. Przy tym, że premier Donald Tusk ogłosił ten program szkoleń, gdzie 100 tysięcy ludzi będzie przeszkolonych i będzie mogło zasilić ewentualnie nasze siły zbrojne, pomóc przynajmniej w obronie ojczyzny. Świetny pomysł, bardzo dobrze tak się dzieje. Ale wiecie Państwo, ja opowiem Państwu o tym bankructwie Jarosława Kaczyńskiego, jego koncepcji, jego nominacji, jego ludzi, takim moralnym <laughs> bankructwie. Ja sobie pomyślę, że Kaczyński, bo nie wszyscy tam są ludźmi, których należy nie szanować, czy w jakiś sposób rozliczać. Wszędzie oni mogą mieć inne poglądy, są normalni ludzie i mnóstwo ludzi z PiSu nie dostało się do Sejmu, ale on wybrał. Wybrał Bąkiewicza, który się nie dostał, wybrał Mateckiego i wybrał <clears throat> Mejzę. <laughs> Przepraszam, wybrał Mejzę. Przepraszam, jestem chory. Trochę mi się te płuca psują bardziej i gorzej mi się mówi. Więc słuchajcie Państwo, możemy przeczytać, że Mejza wezwał policję na żonę. Tak, ten właśnie, który tylko dlatego został przez Jarosława Kaczyńskiego wzięty na listy, pomimo tego, że miał dużo lepszych kandydatów i którzy nie mieli tego typu problemów jak Mejza, nie oszukiwali ludzi, mówiąc im, że ich dzieci śmiertelnie chore mogą wyleczyć się z tej śmiertelnej choroby dzięki temu, że będą stosowały metodę, którą on poleca. Coś niebywałego, jakieś ochyctwo, wiecie Państwo, człowiek, kiedy umiera, jego najbliższa osoba i w szczególności dziecko zrobi wszystko. On robił to, pamiętacie Państwo, te jego konferencje prasowe, gdzie wykorzystywał tego człowieka niepełnosprawnego. Ten człowiek już nie żyje niestety.
Coś niebywałego. I ta buta tego faceta, to, że on takich ludzi wprowadził do Sejmu, coś niebywałego. I słuchajcie Państwo, on musi tego posłuchać, bo wiem, że nas słucha. Niech pan zobaczy, panie Jarosławie, to jest pana środowisko, bo nasze jest inne. Awantura Łukasza Mejzy z Onetem, z partnerką, do mediów trafiły nowe informacje. Sprawą zgłoszeń, które mieli złożyć na siebie nawzajem Łukasz Mejza a jego partnerka, zajmie się prokuratura. Donosi TVN24. Pomiędzy parą miało dojść do scysji, po której kobieta rzekomo zostawiła posła na jednej ze stacji benzynowych w województwie lubuskim. Twierdzi ona, że parlamentarzysta, jak to brzmi, naruszył jej nietykalność cielesną i okazuje się jednak, że również poseł wezwał policję. Do kłótni pomiędzy Łukaszem Mejzą a jego partnerką miało dojść w lutym, jednak dopiero w minioną sobotę o sprawie poinformował lokalny portal pościgi.pl. Jak ustalili dziennikarze, poseł PiS miał awanturować się z partnerką. Kobieta zadzwoniła na policję. Ze służbami skontaktował się również parlamentarzysta. Z ustaleń TVN24 wynika, że po kłótni kobieta miała zostawić Mejzę na jednej ze stacji benzynowych w województwie lubuskim. Postępowanie było prowadzone w kierunku sprawdzenia, czy nie doszło do narażenia pani, która kierowała pojazdem i tym samym małoletnich dzieci, które w tym samochodzie jechały. Policja zakwalifikowała to zachowanie jako narażenie człowieka na niebezpieczeństwo, utratę życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Pokazuje rzeczniczka prasowa Prokuratury Okręgowej w Gorzowie Wielkopolskim. <clears throat> Partnerka Mejzy odmówiła składania zeznań. Kobieta nie odpowiadała na pytania. Poseł PiS wezwał policję w związku, jak stwierdził, z naruszeniem jego nietykalności. Zgłaszał również, że jego partnerka kieruje pod wpływem alkoholu. Policjanci skontrolowali jej trzeźwość. <clears throat> Wyniki badania nie wskazały nic niepokojącego. Czyli oskarżył matkę <laughs> swoich dzieci, że jest pijana, ona nie jest pijana. Ona jego zostawiła na stacji. Gdy funkcjonariusze sprawdzali trzeźwość kobiety, posła PiS nie było na miejscu interwencji. Nie jest jasne, czy parlamentarzysta był pod wpływem alkoholu. Policjanci skierowali do zatwierdzenia przez prokuraturę postanowienie o odmowie wszczęcia postępowania. Takiego działania odmówił jednak prokurator rejonowy w Międzyrzeczu, który zlecił dalsze czynności sprawdzające. Rozumiecie, pan prokurator już tak spojrzał na to, co tam się dzieje. Być może Mejza zgłosił przestępstwo w sytuacji, kiedy go nie było. Mejza w rozmowie z portalem pościgi.pl stwierdził, że pomiędzy nim a jego partnerką doszło do małej różnicy zdań. Jak twierdzi, wszystko działo się w granicach zdrowego ogniska domowego. To są ich wartości chrześcijańskie. Zdrowe ognisko domowe. Wszystko sobie wyjaśniliśmy. Sprawa nie ma dalszego ciągu. Zwykła sprzeczka.
Tyle. Reszta to powieściopisarstwo. I wiecie Państwo, jesteśmy wieściopisarzami i tutaj nie ma o czym mówić w ogóle i to jest jasne, że ten pan musi być posłem, musi być reprezentantem narodu, którego desygnował Jarosław Kaczyński. No i wiecie Państwo, no, wystarczy popatrzeć na sprawę pana Mateckiego. Sami Państwo widzicie, co tam się działo. Pamiętacie Państwo udział pana Mateckiego w sprawie Mikołaja Filiksa. To szczucie, ten hejt, to co robiono pani posłance Filiks. Pamiętacie Państwo sprawę pani posłanki Arendt, prawda? <coughs> Przepraszam, pani posłanka Arendt, osoba, która pomogła zaistnieć temu słynnemu Kasanowie, temu panu po 6 klasach szkoły podstawowej, który u nas tak z rozmachem wbił się do tego establishmentu, jak to można tak nazwać, PiSu i bez żadnych przeciwdziałań CBA powołanej służby do tego typu zwalczania tego typu przestępstw, po prostu zarabiał pieniądze na tym, że pani posłanka wprowadziła go do tego towarzystwa. Miał jakieś konflikty z posłem Suskim, lobbował w szeregu różnych spraw, podawał się za agenta służb specjalnych, raz podawał się za agenta CBA, później się podawał za agenta ABW, a w stosunku do innych podawał się za pracownika kancelarii premiera. Szanowni Państwo, tak popatrzeć na tych ludzi, popatrzeć na pana Przemysława Czarnka, który miał ten słynny incydent i nie wiem, sprawa sądowa się jeszcze toczy, to znaczy, że podczas Sylwestra zszedł po schodach i zauważył jakiegoś swojego kolegę ze swoją byłą małżonką, no i tam okazało się, że ten kolega w wyniku jakiejś sprzeczki czy szarpaniny został pchnięty nożem, czy sam się pchnął. <clears throat> Ciężko to powiedzieć. No więc Państwo, później ten sen pana posła Przemysława Czarneckiego na przystanku, gdzie go koledzy zostawili, nie zabrali. To są właśnie te standardy.
PiSu, bo tak patrzę, ja, jeżeli chodzi o te występy posłów koalicji, to na razie sobie 15 października no takich sobie nie przypominam. Nie przypominam sobie takich ludzi jak pan Bąkiewicz, który miał być też przez Jarosława Kaczyńskiego do Sejmu wpuszczony. Ja dziwię się, gdzie on ich znajduje, dlaczego tak to robi. Natomiast komu trzeba wskazywać. Ja dlatego pozwoliłem sobie Państwu tym zawrócić głowę i powiedzieć o tym wydarzeniu dnia, o tym, co robi Mejza, jak się tłumaczy, na czym to wszystko polega. No, w życiu są różne sytuacje, ale ja nie wiem, czy to akurat poseł, przedstawiciel narodu musi słynąć z tego, że żona wzywa na niego policję, on wzywa policję na żonę. Okazuje się, że on ją pomawia, że jest po alkoholu, on ucieka, żona nie jest po alkoholu. Szanowni Państwo, czy Kaczyński nie mógł nam tego oszczędzić, nie mógł ich sobie gdzieś tam zostawić w tych jakichś tych swoich pisowskich władzach i niekoniecznie ich pchać do Sejmu? Zobaczcie, ilu ludzi on odwalił. Już tak <laughs> porównując chociażby Cymańskiego, który się nie dostał, bo dostał jakiś tam milczy bilet, czy panią Emilewicz, która się nie dostała. Ale to już to, no. Wiecie, zwróćcie mi Państwo, że tam też można się w jakiś sposób do tych państwa odnieść, ale to porównania nie ma. No, słuchajcie, naprawdę tak porównania nie ma i ilu ludzi z PiSu nie dostało się do Sejmu, bo Kaczyński chciał pokazać, że on ma możliwość. To jest najlepsza pralnia w Polsce. Może zrobić taką spektakularną karierę Obajtka, prawda? Może Mateckiego wprowadzić do Sejmu. Może wprowadzić Mejzę. Chciał wprowadzić Bąkiewicza, ale mu się nie udało. Rozumiecie Państwo? Człowiek, który może wszystko. Jeżeli ślepo w niego wierzysz i tak jak poseł Mejza potrafi się wyjść i do pustej sali laudację do Jarosława Kaczyńskiego wygłaszać, to proszę bardzo, nie ma sprawy. Jest sprawa i to trzeba Jarosławowi Kaczyńskiemu przypominać. I tak to wygląda. Musisz prosić, żebym wyszedł, także musisz teraz tak prosić, żebyś nadał. Dziękuję Państwu, proszę o łapkę w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.